Hejka dziewczyny, witajcie w drugiej części przeglądu z Pepco. Patrzcie kawkę i widzimy się w środku. Od razu lecimy, dziewczyny, na kolejny regał z wyprzedażą. Jak widzicie, minus pięćdziesiąt procent. Przelecimy kamerą po całości, zobaczymy, co tutaj mamy, a później podejrzymy sobie ceny z bliska. Możecie pochwalić się, co ostatnio wyhaczyłyście na wyprzedaży w Pepco. Ten korkołap tylko sześć złotych, a żal nie zabrać. Idealny prezent na walentynki dla faceta, taki prezent z przekąsem, fajna kokarda do tego i wydane tylko sześć złotych. <laughs> Nie wiem, co to jest za pudło. Widzę, że jakieś pudło z ramkami, ale czyżby tam było aż dwa, cztery, sześć, siedem, osiem ramek? Z trzydziestu złotych na dwadzieścia złotych przecenione. Jak wiecie, dziewczyny, to napiszcie mi w komentarzu. No i obok też coś z trzydziestu na dwadzieścia, jakaś ramka podświetlana, no nie wiem. Poszewki przecenione na sześć złotych. Bardzo duża ilość firan i zasłon, sto trzydzieści pięć na dwieście czterdzieści na wyprzedaży. Zobaczymy sobie je wszystkie. Cenowo wszystkie te, które pokazałam, piętnaście złotych. Tutaj widzę, jest to samo, ale tamta ostatnia jeszcze jest coś innego, z taką srebrną nitką. Firany wszystkie z wyprzedaży dwadzieścia złotych. Te tutaj jak gdyby takie naklejane, no nie wiem, takie pod palcami czuć, że są wysadzane, dwadzieścia złotych. No i te tutaj też dwadzieścia złotych. Są tam jeszcze jakieś inne? Nie. Tutaj są te same.
Wielka różowa torba na różne skarby małej księżniczki. dziesięć złotych. I świąteczna podusia zmieniajka. Ile ona? dwadzieścia złotych. Bardzo milusie w dotyku. Kolorek też bardzo przyjemny z taką srebrną nitką i również dwadzieścia złotych. Fajna ta myszka Miki. I tutaj ile jest tych różnych wzorów? Jest w czym wybrać. siedem złotych. Dziewczyny, absolutny sztos, prześcieradło z gumką sześć złotych. Rozmiarowo sto dziewięćdziesiąt na dwieście. Dobra, lecimy dalej. Widzę tutaj taki kosz. Podejdźmy sobie, zobaczmy, co tutaj w tym koszu mamy. No i tutaj mamy pojemniki próżniowe. A ten tutaj taki lunchbox z widelcem na wyposażeniu. Do tego mały kubeczek. No, bardzo fajny i świetna cena. Czyżby w tym pojemniku były zamknięte jeszcze dwa inne? Podejrzyjmy. Tak, coś tam jeszcze jest. Czyli tu będzie dwa plus jeden, jeden plus dwa. Na samym dole widzę turkus. Czymże by była wizyta w Pepco bez wizyty na regale kubkowym? Żeby nie latać z kamerą na oślep, najpierw zaspokoję swoją ciekawość kubkową, a potem sobie podejdziemy do poszczególnych kubków i sprawdzimy ceny. No i mam już swojego ulubieńca. Ten kubek to jest po prostu absolutny sztos numer jeden całego regału. Dziewczyny, zgadzacie się ze mną? Napiszcie w komentarzu. Ten to taka ala filiżaneczka. Mam bardzo podobny.
No, ten to już taka wiosna. Dziewczyny, teraz to jest ta chwila, chwila dla Danki. Danuta, działaj. Jeśli chcecie zrobić Danucie przyjemność, możecie teraz zasubskrybować kanał, za co bardzo mocno dziękujemy. A oczywiście po więcej Danki zapraszam na Instagram. No i ten też mi się podoba. Te kubeczki pokazywałam w ostatnim filmie, możecie sobie do niego wrócić, oferta jest nadal aktualna. Te dość często przewijają się w Pepco, ale one naprawdę mi się podobają. Ja sama mam jeden z tych kubków. Dziewczyny, u nas na kanale tak już się przyjęło, że która nowa zostawia serduszko w komentarzu, więc będzie mi bardzo miło, jeśli teraz to zrobicie. Zgadzam się całkowicie z przesłaniem tego kubka. Danuta, a ty? Jakie koty! No zakochałam się. Dobra, ten kubeczek <laughs> na pewno ze mną wyjdzie. No tutaj takie ciupinki, takie uśmiechnięte mordki. Każda przedstawia jakiś swój fajny nastrój. No ale tak na taką chyba malutką kaweczkę. No nie wiem. Dość mała pojemność, ale bardzo fajnie to wygląda.
No to Państwu już dziękujemy. Przechodzimy na łyżeczki, sztućce i widelce. Co prawda pokazywałam chyba w poprzednim filmie albo jeszcze wcześniejszym z Pepco, ale no jak już tutaj nam się wbiły kamery, to niech zostaną. No i tutaj mamy wyprzedaż. Filiżanka pięć złotych i talerzyk też pięć złotych, czyli komplecik za dyszkę. Sprawdźmy jeszcze cenę. No, odwróć się. Jedną ręką to wiecie dziewczyny. No, dziesięć złotych. No i te miseczki też dziesięć złotych. No i wzięło mi się do góry nogami. Ile ten talerz? osiem złotych. Mam ochotę podnieść tego powyżej, ale obawiam się, że nie dam rady jedną ręką. Ale dobra, co tam? Bierzmy go. No to jak myślałam, ciężki. Danuta, zajce na horyzoncie. Przecież wiem, że Stanisław zabronił. Weźmiemy Stanisława sposobem. Danuta, stawiasz zajca i mówisz: spokojnie, Stanisław, ten problem wkrótce zniknie wraz z wypalającym knotem. Danka, no to który? Żółty czy zielony? Dobra, bierzemy zielony. Dziewczyny, świec nigdy za dużo. Podejrzyjmy sobie ceny, ale najbardziej czaderskie świece są właśnie tutaj na tym regale i powiem Wam, zabrałabym każdą.
No to tutaj już pokazywałam, ale widzę coś nowego w takim uroczym koszyczku z serduszkiem. Podejrzyjmy tą srebrną osłonkę. <laughs> Nie widzę ceny, ale dziesięć złotych. Tak, dziesięć złotych. No ten też dyszka. A ten tylko pięć złotych, dziewczyny. Ten większy piętnaście złotych. Teraz czy ja tego podniosę? Dobra, damy radę. Damy. Ile on? trzydzieści złotych. Kawał fajnego wazonu. Jeju, a te przywołują na myśl różne wspomnienia. Bardzo mi się mocno kojarzą z dzieciństwem. Dziewczyny, czy ja mam dobre odczucia? Napiszcie koniecznie w komentarzu. Takie lata dziewięćdziesiąte. Dziewczyny, to było na tyle w drugiej części z Pepco. Zapraszam mocno i gorąco na część trzecią. Myślę, że wrzucę ją już jutro. Bardzo dziękuję za poświęcony czas, za to, że byłyście. Jeśli filmik Wam się podobał, możecie zostawić łapkę pod filmem, a jeśli planujecie tutaj jeszcze wrócić, możecie zostawić subskrypcję, za co bardzo mocno dziękuję. Do następnego. Pa!